Hejka, jesteśmy supersiostrzyczki.pl i zapraszamy do oglądania.
Hejka kochani, ogólnie dzisiaj gramy w Adopt Me i no nie wiem, zrobię wam, pokażę wam mój plecak, bo mi mama powiedziała, że to jest plecak. Się nazywa, nie wiem. No i ogólnie mam takie coś, to jest według mnie najładniejsze, tak, takie ładne. No i tutaj to jest taki, nie wiem co to, tym można jeździć, nie? Nie wiem czemu można jeździć na zwierzątkach, bo ja normalnie jak próbowałam na moim piesku, to w prawdziwym życiu na Lunie, to jej się złamał, plecy jej się złamały. No i kolejne to ja mam takiego, nie wiem, jakiś brzydki miś. Później mam jakąś świnkę brzydką. Później mam takiego pieska, brzydki jest w ogóle. I mam takie coś. I mam i taki piesek też, no. Ale mi się podoba ten, bo mi się podoba. I ogólnie się nie ma ze mną Agatki, nie? No. Idziemy ten do, no, tam. Idziemy tam, bo tam się ludzie tradują. Ciekawe, czy ktoś mi coś zaoferuje. Mi się bardzo podoba. O! Ja to miałam! Oni mnie oskamowali na tultul! Oni mnie oskamowali na tultul! Daj tultul. O nie, ona mi deklajnowała. A to jest jakieś brzydkie, ale ja to chcę w sumie. To jest jakiś taki... <clears throat> Nie wiem. Daj tultul. I ogólnie ja jakby ten... <clears throat> Ja chyba nie mogę nagrywać tego odcinka wam, kochani, bo mojej mamy nie ma przy mnie. <clears throat> Tak jak była w ostatnim odcineczku, kochani widzowie, ale powiem wam tak, siostry też nie ma. <clears throat> A ona powinna być przy mnie, bo ten kanał się nazywa, jeśli dalej nie wiecie, siostrzyczki.pl. I też bardzo Was zachęcam do zaobserwowania, zasubskrybowania, w ogóle jak ja szybko. Ogólnie, kochani, mama powiedziała, że nie mogę tego powiedzieć. I no nie wiem w sumie, co możemy tu robić. Możemy się tepnąć do autek i kupimy sobie jakieś autko, tak? No, nie wiem w sumie, co możemy tu gadać z wami. No, ja chcę takie, no. Ale ja nie wiem, czy mnie stać. Bo ja mam mało pieniążków, ja mam jakieś 6 złotych. W ogóle myślicie, że jakie... A nie, to nie jest 6 złotych. To jest... Raz, trzy, cztery... To jest 6, 6, 5. To chyba dużo. I wydaje wam się, że to ja dostanę tyle pieniążków w prawdziwym życiu, bo to jest chyba mało, ale no jakby ja potrzebuję właśnie na Adopt Me. Adopt Me chyba dobrze powiedziałam. Nie wiem. W ogóle mam dużo takich fajnych rzeczy, to nie wiem, co to jest. Ale w ogóle to mi się wszystko nie podoba. Najbardziej co mi się podoba, pokażę wam co. O nie, czy ja to wyslajdowałam? Ja to chyba wyslajdowałam, kochani drodzy widzowie. Ale to mi się też bardzo podoba, jakiś machi machi. W ogóle <clears throat> wiedzieliście, że jest taki kraj? Bo mi się wydawało, że jak jest coś napisane Made in China, to po prostu, że to jest jakaś marka, tak? A się okazuje, że to jest taki kraj, że China. No i w ogóle ja nie wiem, co ja gadam, bo nie wiem i w ogóle mam nadzieję, że mnie nie oskamują. Mam nadzieję, że mnie nie oskamują w tym odcineczku, przepraszam, ale mama chyba szła. A ja nie mogę w ogóle, bo jest godzina tak chyba 19, a ja już powinnam o 18:30 spać. I no. Ale ogólnie to mam nadzieję, że mnie nikt nie oskamuje w tym odcineczku. Ogólnie, kochani, ja tego też nie mogłam wstawić, bo mama powiedziała. Dobra, kochani, mam nadzieję, że wam się podobał ten filmik. Jak nie, to i tak musi się wam podobać, bo Bo tak, dajcie mi subskrypcję i łapkę w górę i komentarz i mam nadzieję, że Wam się podobało. Pa, pa!
I see colors wherever we go. True, true colors. You know.